Teraz wiem, co tak dzwoni. To ten tramwaj. Mówię, co tak dzwoni na tym mieście? Bo on jakiś taki nieprzezroczysty. Już się chciałam burzyć, że nie można używać. Podczas mszy nie można używać, a tak można kręcić. I niby za 2 dolce można wejść na wierzch. Więc będę wbijać, bo super pogodę mam dzisiaj. Katedra od środka jest podobno niesamowita. Nowoczesność w takiej formie. Można zapalić za 5, 10 albo 25, albo nawet za dolca. Wow. Imponująca naprawdę ta katedra jest. I fajnie chłodno tu. Tu wszystko marmur. Wejście zdaje się jest z boku, ja szukałam w środku. Oczywiście są zjeba, że nie można kręcić. Można robić tylko zdjęcia. No nic. Hola.
Hola, buenas tardes.
¿Es posible caminando?
$2.
Nawet dostałam stwierdzenie. I po takich schodach się idzie. Zobaczymy, jaki będzie widok. W tych krajach można wchodzić na samą górę katedry. Znaczy, tak było w Peru. I stąd to wiem i znam. A jaką burę zebrałam, że na piramidy w Baganie można. I co ja sobie chcę. Tymczasem na kościół można. A Bagan sobie to wymyślił w ostatnim czasie, bo kiedyś można było. Kamieniami mnie obrzucili. <laughs> Taka sytuacja była. A jak to opisałam, to jeszcze zjebę od szkopskiego plemienia dostałam.
Taki piękny widok. Będę miała, bo dzisiaj pogoda jak marzenie. Weszłam tylko na jeden balkon i patrzcie, to jest widok na rynek. Coś pięknego. Warto 2 dolce poświęcić. To jest most, który macice tak zdewastowały albo upiększyły, że tak to powiem. No Cuenca kiedyś całkiem inaczej wyglądała. 1920-30, jeszcze przed wojną. I ten plac był ogrodzony, także niedostępny dla wszystkich ludzi. Jakieś święto z okazji Cuenca, tu pisze. Słońce źle pada i tak blenduje, ale widzicie, cały ten plac, gdzie się teraz chodzi, był dużo mniejszy i ogrodzony, także człowiek tam nie mógł bytować za dużo. Zamykali, otwierali, nie wiadomo czemu. Teraz tak przynajmniej nie robią, ale resztki widziałam ogrodzenia. A miasto kiedyś tak wyglądało, było takie malutkie, jeszcze drzewa tu rosły. No teraz nie do pomyślenia. Dużo większe to jest. To, co tu w tle widzicie, to początek budowy tej katedry, w której jestem teraz. Wejście na chór. Zmykam dalej. Niesamowicie zadbane to całe. Warto, polecam. A zdjęcia kiepsko się robi, bo oni mają tu halogeny wszędzie i to oświetlone jest. Jak się pod kamerę stawia, to niefajnie to wygląda. O! Kolejny podest. Wszystko monitorowane to jeży. No ładnie zadbane i te okna i to wszystko. O. Ja znam to z Peru, więc ja jestem mega podjarana, że tu można wejść i zobaczyć z bliska, no coś pięknego, patrzcie. O. To ten świetlik, co z dołu kręciłam. I schodki porobili, że człowiek może wejść wyżej i zobaczyć. Pomyśleli. Na pewno, żeby nie wychodzili po tych balustradach. I tutaj jest mniej blachy. Jest taka typowa zabudowa stara, jak w Peru, czyli dachówka. Ale reszta Ekwadoru na blaszce jedzie. No ładne to tu. W ogóle tak inaczej zbudowana ta katedra. Pierwszy raz tak widzę.
Z takiej cegłówki są te wieżyczki. Taką kolorystykę można też w dużej mierze w Bogocie zobaczyć. Czyli taką ceglastą. Ale to nowsze budynki są, a to jest ultra stary i na takiej cegle. Na dole też. No. Fajnie to wygląda, naprawdę imponująco. I z tego co widzę, ja się tam na architekturze mało co znam, ale jakaś taka mieszanka stylów panuje. Co w tej katedrze zauważyłam, to na przykład te sklepienia, no nie są do końca fajne, bo nie są wykończone i takie zacieki już mają. Także tutaj no nie do ciągnięcia są. A i Jan Paweł II, nie wiem czy odwiedził tą katedrę, w każdym bądź razie jego wizerunek można na dwóch ołtarzach spotkać. Widok na Cuenkę niesamowity i patrzcie, jak miasto się rozrosło, jest olbrzymie. Jest środek dnia, środek tygodnia, a ja jestem tutaj całkowicie sama. Także polecam Wam tą katedrę. Ta za zdjęcie to jest no piękna. Naprawdę warto 2 dolce poświęcić i tu przyjść dla samej tej architektury i widoku na miasto Cuenca. Dlatego ona taka dziwna, bo oni ją budowali tak długo. To prawie 100 lat jest. I te dobudówki widać. Zaznaczam, że ja żadnym architektem nie jestem i znawcą, ale widać, że różnego rodzaju style tutaj zostały zastosowane. Możliwe, że przez to, że ją tak długo budowali. Te kopuły i z zewnątrz. Taka mieszanka moim zdaniem. A i tu pisze, że chyba się bazyliką sugerowali San Pedro de Vaticano. Ja męczę się w hiszpańskim, a tymczasem tu wszystko po angielsku, <laughs> piszę po ludzku. Fajne marmury, naprawdę jeden ołtarz jest cały z takiego białego marmuru, na pewno skądś przywleczonego, znając życie. Cały plac jest mega ładnie zagospodarowany, ale widzę, że kiedyś więcej samochodów tu mogło wjeżdżać, a teraz dupa marynowana.
Nie widziałam tej krypty, albo się zapytam. A to się nazywa Taras Santa Ana z widokiem na miasto. Wszystko po angielsku napisane. Zapytałam pana. Kryptę można oglądać, czyli to na dole, w sobotę i niedzielę, a tak zamknięte. I oni tam jakieś specjalne mają oprowadzane tury. Ciekawe, czy te płytki tutaj, mój niefajny laczek plastikowy, to nie są resztki z ołtarzy wykorzystane do budowy tych tutaj rzeczy. A ja wam powiem, skąd się wzięły tego typu płytki. Jak byłam w Malezji, a Malezja należała do portów portugalskich między innymi, to jako balast z Europy brano płytki marmur na statki, żeby przewieźć to do tych krajów i statek, żeby miał obciążenie. Dlatego często w tamtejszych kościołach, tak było w przypadku Malezji, można było zobaczyć marmury z Europy. Amerykańcy mieli rację, że tutaj to miasto jest mega. A już się dziwiłam, skąd te takie ciemne fleki, które znam z Oaxaki. Widzicie? Przejaw feminizmu. Kurczę, że oni zawsze te najlepsze, najfajniejsze miasta atakują. Bo na murach widzę tego typu malunki i całkiem podobne w Oaxace były, wam powiem. Styl podobny, tak jak to, czy tam po drugiej stronie, wszystko obmazane tym niefajnym ścierwem. Jeszcze sierp i młot brakuje, ale to też czasem mają. A, zaraz idę kartki kupić, bo pierwszy raz widzę, że są. W Kolumbii nie znalazłam. 9 miesięcy i nie znalazłam. Dobrze, że zapytałam pani. Nie kupiłam pocztówek. Bo nic mi to nie da, że kupię pocztówki, bo nie dostanę znaczka. Znaczki dostaniecie w Ekwadorze jedynie w Quito i w Guayaquil. Ja wam powiem, co miałam już z pocztą w Quito. Kiedyś wysłałam 10 kartek i 8 nie doszło. Dwie kartki wysłałam z takiej skrzynki pocztowej i te doszły. A te, które oddałam na poczcie i patrzyłam, żeby babka przybiła stempel, nie doszły. Całe 8. Także już w 2015 był problem z pocztą tutaj. Ciężko ją w ogóle było znaleźć. I ona mówi, że w czasie pandemii wszystkie zamknęli. I tylko w tych dwóch miastach można dostać znaczki i wysłać kartkę.
A ja nie mam żadnych planów, więc nie wiem, czy pojadę do Guayaquil, czy do Quito i nakupię tutaj kartek, będę smyczy. Także nie kupiłam. Mówię, w Quito kupię, a ona, no ale tam nie będzie tych kartek. Ja mówię, ale jak nie będzie w ogóle? A ona, no tego typu kartek, bo tutaj są typowe dla Cuenki. Aha. A ja mówię, to na tym akurat mi nie zależy. Mury obsmarowane przez macicę i to tej pięknej katedry. Oj, co to się na tym świecie dzieje? A ja idę do mojej ulubionej kafejki, gdzie tanio mam kawę i dobrą, ze śmietaną. W tym kierunku. Wow, tu auta zjeżdżają. W karetce, pierwsze widzę. One zjeżdżają jak w Europie, w Kolumbii nie do pomyślenia. Nie robi się takich rzeczy. Wszystkie kolory kwiatów. Już się na pewno powtarzam, ale Ekwador słynie z róż. Pod Cotopaxi jest duża produkcja. Jak byłam w 2015 roku, to o tym czytałam. Nie wiem, czy na dzień dzisiejszy też jeszcze mają i uprawiają, ale te róże są na tyle słynne, że większość idzie na eksport europejski. A przed tym kościołem, przy głównym placu jest taki targ z kwiatami. Na kilometr widać, że to droższe miasto. Taki średni, co tutaj 16 kosztuje, to w Teni 9 kosztowało. Tutaj taki maleńki 12. No drożej jest. Bo się rozglądałam, bo chciałam kupić. Ale teraz kuchni znowu nie mam. I co mi da taki gar, jak kuchni nie ma, to tak się nie zagotuję, także zrezygnowałam.
A te są aluminiowe, jak już to chciałam taki. A ten jeszcze też więcej kosztuje, bo ten kosztował też 10. No i to jest wielkie, trzeba było smyczyć. No i rozkręcić można, no. Jak kuchni nie mam, to co z tym zrobię? Kolejne mercadito, <laughs> czyli targ. I to jest dziwne, bo naokoło można kupić produkty z Peru. Koce, ale 50% z poliestru. Także nie radzę. I lamy widzę, świnki morskie. No produkty z Peru tu są. I filtr do kawy. Ja tutaj o kawie mówię, a tutaj skarpety też można zakupić. Już kiedyś o tym mówiłam w Kolumbii, ale tutaj używa się kamieni do rozdrabniania różnych rzeczy. I w zielarstwie ogólnie kiedyś też się używał, jest skazane rozdrabnianie na proszek ziół. A pan tu ma ciekawe rzeczy, bo proce. U nas na Śląsku mówi się na to szlojder. I fajne rzeczy z gliny mają i używają widocznie. Widziałam na kartkach, więc to będą typowe bułki do dostania w Cuence. I teraz pytanie, czy to jest mleko? Tylko że ja nie mam lodówki w tym przybytku, gdzie mieszkam. Fajnie też ten ser wygląda. Tylko ja wiem, jak oni go robią. Zakwaszają. Ciekawe, co to jest. Muszę się zapytać. Pycha. Smakuje jak swojski twaróg. I pogadałam trochę z panem. Pan ma rancho, krówki i miał to w tych butelkach, to było prawdziwe mleko. Tu w Cuenca można dostać mleczne produkty. W innych częściach Ekwadoru zapomnijcie. Prezencja policji jest tu dość duża. Sprzedają <laughs> kukurydzę. I oni tu ją inaczej nazywają. Jakoś tak inaczej gotują i nazywają. Albo to nie jest kukurydza? Jest to mais?
Sí, maíz.
Es maíz.
Pelado.
A.
Sacado el cartón.
A, para cartón.
Teraz dopiero widzę, że te stacje nie tylko wyświetlacze mają, ale i automaty, w których można załadować. A jedna pani mi powiedziała, że nawet w aptece mogę kartę kupić. Ale nie kupowałam. Nie wiem, jak długo tu będę, czy w ogóle warto. Karta kosztuje 3 dolary. Z tego co widzę, to tu można sprawdzić, ile się ma załadowane. Wszystko opisane od 5:50 do 22 jeździ. I koszt tego taki wychodzi 30 centów. 5 viajes?
可以呀，
Nie wiem, jak to wygląda. Widzę, że tutaj Japończycy rozkminiają <laughs> rozkład przez translator. Oni próbują to ogarnąć, widzę. I ciężko im idzie. A to nie Japończycy, a Chińczycy byli. Potem jak słyszeli cincza, to skumali. Tyle jeszcze kumie po chińsku. Ni hao.